Ale czad!
Hejka, słyszałeś o cyrku?
Będzie babcia grająca na szczękach!
Odkryłem skarb!
Tej zimy
Nie zapomnijmy naszych gadżetów! Tempo, Ozorku! Dzisiaj zostaniesz gwiazdą areny!
twórcy roztańczonego filmu Disco Robaczki
Możesz, konewka.
Tym razem musi nam się udać!
Ja latam, no to spadam!
Trenuj, Ozorku. Może zaimponujesz jakiejś miłej pudliczce?
Aha.
zabiorą was do cyrku,
Zapraszamy na magiczny show Wielkiego Baldiniego!
Chyba nie mamy szans przy zawodowcach.
Mikrofon dla małego!
aby opowiedzieć niezwykłą historię.
Wow, szczęki opadają!
Nic się przede mną nie ukryje.
Schabiki?
Zakochanego kundla, który został akrobatą.
Jeśli ją kochasz, pokaż jej, co potrafisz. Byłeś super, Ozorku!
Panie i panowie, oto nowa gwiazda naszego cyrku!
To najlepszy pies na świecie.
Ale cyrk w 3D. Wielka draka małego psiaka, ale cyrk 3D w kinach.